Kuba, nie licząc kontuzji TJ'a, można powiedzieć, że Puria Fayazi to zawodnik, który dołączył do nas jako ostatni, a niestety odszedł jako pierwszy.
No na pewno nie trzeba rozróżnić te dwie sytuacje, które są diametralnie inne, bo TJ no, sam zdecydował, że jego plecy nie wytrzymają i to się nie wydarzyło na treningu, tylko po prostu tak zdecydował, że nie jest w stanie pomóc, a z Furią no, było dla nas zaskoczenie, bo jeszcze w sobotę chyba po meczu wracając z Olsztyna wszystko wskazywało na to i to nawet w autobusie, że to nic, że nic się nie wydarzy, a się wydarzyło w niedzielę. Na pewno jest to dla nas zaskoczenie, bo dwóch zawodników, na których ja opierałem, teoretycznie miałem opierać grę w tym sezonie, już nie ma, ale trzeba sobie radzić. To jest taki moment właśnie dla zespołu, dla mnie, dla klubu, że nie ma co lamentować, tylko bić się z chłopakami, których mamy i ci, którzy tutaj po prostu chcą grać.
W tym momencie masz do dyspozycji trzech przyjmujących, dołączy czwarty jako wzmocnienie bądź uzupełnienie składu, czy zostaniemy na tej trójce?
Na razie zostajemy na tej trójce, dołączy do nas pewnie jakiś młody chłopak do pomocy do treningu. A na razie na pewno na rynku, jeżeli coś się pojawi ciekawego, będziemy się zastanawiać, ale nie zawracam sobie tym głowy, zawracam sobie głowę tym, żeby dobrze przygotować zespół do Rzeszowa.
No właśnie, odejście Fayaziego ma jakiś wpływ na przygotowania?
No pewnie, że ma. No jeżeli zawodnik rozgrywa pierwszy cały mecz i wygrany i zaraz następnego dnia się dowiadujemy, że go nie ma, no jest to na pewno cios dla zespołu, ale no to trzeba sobie radzić. No, te głosy, że on odchodzi, dochodziły do nas już 2 tygodnie wcześniej o tym, że o kontuzji jednego z zawodników w Urmii, tam w Iranie, że coś tu się dzieje. Dochodziły do nas te informacje, ale no jest na pewno na zaskoczenie, jest to dla nas problem, bo no wyciągnijmy z każdego zespołu plusligowego rozgrywającego i podstawowego przyjmującego teoretycznie. Czy to będzie Śliwka z Toniuttim, czy to będzie Woicki z Żalińskim, czy to będzie Janusz z Halabą, i wtedy sobie pograjmy. Ale my, ja już powtarzam, my mamy, troszkę jest, przeżyłem to, czy zaskoczony byłem, bo zaskoczony byłem, że w poniedziałek rano zobaczyłem go spakowanego pod blokiem, bo mieszkaliśmy obok siebie, mówię, zaskoczony w ogóle, co ty robisz, że na trening jedziemy. Ale trzeba to przełknąć i trenować, grać.